Богу довірся, Він про все подбає. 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 Надійся на Господа, твори добро, населяй землю і плекай вірність. Господом втішайся, і Він задовільнить прохання твого серця. Богу довірся, Він про все подбає. Господь знає дні невинних, і їхня спадщина пробуватиме повіки. Вони не будуть засоромлені в лиху годину, а в час голоду будуть ситі. Богу довірся, Він про все подбає. Відвертайся від зла, роби добро і живи навіки, адже Господь любить справедливість, і Він праведних своїх не залишить, неправедні будуть знищені назавжди, і нащадки безбожних вигублені будуть. Богу довірся, Він про все подбає. Спасіння ж праведних від Господа приходить, Він їхня твердиня у час скрути. Господь їм допоможе і дасть їм спасіння, від грішників їх їх врятує. Спасе їх, бо вони надіяться на нього. Богу довірся, Він про все подбає. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Христом Господом, яким для мене є розіп'ятий світ, а я для світу.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу Ісус зі своїми учнями пішов через Галілею, та Він не бажав, щоби хтось довідався, адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку дитину приймає в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, czcigodni kochani bracia i siostry, drodzy nasi parafianie, ukochane Boże dzieci. Pan Jezus wziął dziecko, postawił przed uczniami swoimi, apostołami i mówi: postępujcie jak to dziecko, przyjmujcie mnie z całą wiarą i zaufaniem. Kto mnie przyjmie, jak to dziecko przyjmuje, to przyjmuje nie tylko mnie, ale Ojca Niebieskiego. Nawet apostolom zdarzyło się, że oni zaczęli sprzeczać się, kto z nich ważniejszy.
I to na tyle taka sprzeczka była, że święty Marek to delikatnie zapisuje, że Pan Jezus podniósł głos, zawołał ich i mówi, dlaczego sprzeczacie się, kto z was pierwszy? I oczywiście to bardzo delikatnie, kulturnie napisał, że podniósł głos, ale na pewno tam już taki szum był między nimi, między tymi ludźmi, powiedzmy chłopami, tak nazwiemy, że tam, że trzeba było głośno krzyknąć, żeby tej awantury zupinić, żeby ją ustanowić, zatrzymać. I Pan Jezus każe im, że ten, kto służy, jest większy. Jeżeli chcecie być wielkimi ludźmi, to służcie. Posługa to nie jest coś uniżające. Posługa to tak naprawdę jest przywilej. Posługa to jest taki moment w naszym życiu, kiedy my jesteśmy komuś potrzebni. Jeżeli ktoś nas prosi o pomoc, to on uniża się, bo on jest bezradny, bo on nie może, nie umie, nie nauczył się, nie potrafi czegoś zrobić. Jeżeli ktoś do nas przychodzi, to tak naprawdę ten człowiek uniża się przed nami, a my jesteśmy te sługi, które jesteśmy wyższe od nich. Kiedyś mnie opowiadał taki znajomy parafianin z Żytomira, że zadzwonił do niego tam jakiś naczelnik i mówi, że jego szofer tam zajęty, czy zachorował, czy on może jego gdzieś tam zawieźć. I on każe, no można, pewno, że tak. I kiedy tam przyjechali na to sobranie, to mówią, tam pytają się tego naczelnika, a gdzie wasz kierowca, gdzie wasz szofer? Bo tam oni szli na jakieś zebranie, a szofera sobie gdzieś tam siedzieli, czekali, czy jakieś herbaty pili, na czaj szli. I ten kierowca, ten najęty, nasz znajomy parafianin, mówi, czemu wy pytacie się, gdzie szofer naczelnika? Wy pytajcie, gdzie naczelnik szofera, to muszę ja ważniejszy, bo ja jego przywiózł. Jakby ja nie przywiózł, on by dzisiaj tutaj nie był. I on mnie prosił, ja jego nie prosił, żeby jechać. Ja miał swoje zajęcia, a on mnie prosił, on uniżał się przede mną. To ja ważniejszy, proszę mnie tutaj uczcić, a on sobie tam po swoich sprawach idzie. Ja chcę jechać, to pojedę, nie chcę, to nie pojadę. I він каже, я їх всіх навчив, що шофер то важніше від начальника. No i prawda taka jest, kochani, że my, kiedy przychodzimy o coś prosić ludzi, nawet jeżeli jesteśmy naczelnikami, to my się uniżamy. Tak, my się uniżamy. Nawet jak naczelnik przychodzi tam do buchaltera czy sekretara i mówi, proszę mnie zrobić dokumenty, to on myśli, że on daje prykaz, a on prosi, bo ten sekretarz skaże, ja nie chcę na przykład. Tak? No ty mnie prosisz.
Chodzi o to, kochani, że my, jeżeli chcemy być wielkimi ludźmi, to trzeba być sługami, trzeba pomóc. Trzeba być tymi, bez których tak na tym świecie, powiedzmy, nic się nie obejdzie. I prawda jest taka, że wszystko, co my widzimy naokoło siebie, to wszystko to zależy od tych takich drobnych ludzi. Nieraz jedziemy gdzieś tam przez miasto czy wioskę, mówimy, o, bardzo ładne selo, taka wioska, bo tam posprzątane, pozamiatane, poobcinane gielaki, pobielone krawężniki, te bordiury. I my mówimy, o, tutaj garne miasto, ale czemu? Bo ktoś jego pokrasił, pomaścił, pozamiatał. Te ludzie, że zamiatają ulice, oni są ważniejsi. Co z tego, że będzie tam jeden naczelnik, drugi, głowa silrady, czy głowa kolhospu, czy, czy tam głowa rajkomu, czy jakiś tam, jak teraz mer goroda mówią. No i co z tego, jak on może w bardaku żyć? Ale jeżeli jest te ludzie, którzy przybierają, sprzątają, kiedy my idziemy na przykład rano do kościoła, to już w sześć godzin widać, że ludzie chodzą z miotlami i zamiatają ulice. To im trzeba mówić Bóg zapłać, dziękuję za to, że takie miasto ładne. To nie tam merom czy jakimś tam deputatom, bo oni z miotłą nie chodzą. Bo jakby te ludzie rano nie wyszli posprzątać, to te deputaty musieliby w kirzowych czobotach na robotę iść, a tak idą w tuflach, w sandaliach, w botinoczkach, bo czysto. I właśnie Pan Jezus o tym mówi, że jeżeli chcecie być wielkimi ludźmi, to trzeba służyć, trzeba pomagać. I tu nie trzeba wiele mówić, ale nawet my sami jesteśmy wdzięczni komu w życiu. Tym, kto nam najwięcej posłuży, na przykład naszym rodzicom, tatowi, mamie, że oni w nocach wstawali do nas, jak my byli maleńkie, to nas hodowali, karmili, kąpali, myli nas, sprzątali po nas, my porozkidali zabawki, oni robili porządki. My szanujemy rodziców i jesteśmy wdzięczni im za to, że oni nam posłużyli, że oni chcieli, żeby nam było dobrze, żeby nas wychować na dobrych ludzi, nauczyć nas żyć w tym świecie, nauczyli nas kochać Pana Boga, modlitwę. To jest ich służba. I my zawsze powinni pamiętać, że ten, kto służy, jest największy. Jest największy w oczach Pana Boga i powinien być największy w oczach naszych. Dlatego zawsze przychodzimy do Boga jak te sługi Jego i prosimy, aby dobry Pan Bóg zobaczył naszą pomoc, naszą pracę, naszą modlitwę, nasze posługiwanie i za to kiedyś w niebie nam wynagrodził. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.